A dziś chciałbym porozmawiać o procedurach i mechanice gry. Gry RPG, jak dla mnie, powinny dawać pewien zasób materiałów dla mistrza gry i dla graczy, a którzy by wiedzieli, w jaki sposób grać w grę i czym właściwie jest nasze zadanie, co możemy w tej grze robić i czego możemy się spodziewać. Dzisiaj mówiliśmy o Falloutie i Fallout mi się tu dobrze wpisuje, bo on się dosyć mocno sprawdzał w tym rozróżnieniu. Ale ja chciałbym dzisiaj powiedzieć o bardzo konkretnej rzeczy. Czym się różni procedura od mechaniki? Masz może pomysł, jak to wygląda?
No to wiesz co, patrząc jak to wyjaśniłeś, to chyba jest jasne. Mechanika zapisana jest bardzo mocno w obrębie gry, czyli ustala, jak rozwiązywać konflikty, problemy lub po prostu działania postaci, a procedura mówi, w jakiej kolejności to robić.
Dokładnie tak, że właśnie jest tak, że mamy te zasady, czyli na przykład testy umiejętności czy system walki, ale procedura to są takie reguły wspólne gdzieś określające, kiedy powinny się pojawiać konkretne mechaniki, w jakich sytuacjach. Na przykład procedura podróży czy procedura negocjacji zawiera konkretne mechaniki gdzieś po drodze. Dlaczego to jest moim zdaniem ważne? Bo mechanika to jest coś, bez czego nie możemy zagrać. To są te takie cegły, prawda, w naszym budynku. Natomiast procedura dla mnie jest w ogóle planem budowy, żebyśmy wiedzieli, do czego tej mechaniki możemy używać. I ja nie wiem, czy to jest ludziom potrzebne, zwłaszcza takim, którzy dużo grają w RPG, albo takim, którzy grają w te jednostronicowe gry RPG, ale ja lubię, jeżeli kupujemy dużą grę RPG, a ja głównie takie gram, to takie czystostronicowe buki, prawda, z kompletnym, że tak powiem, podejściem do opowieści tej fabularnej, która jest zawarta w tej grze. Lubię dostawać te procedury. Lubię, jeżeli one są dobrze opisane. Bez procedur gra dla mnie czasami może się wydać chaotyczna. Przykłady mechanik. W Dungeons & Dragons rzut na atak to mechanika. Rzucamy K20, porównujemy ze stopniem trudności. Oczywiście do tego K20 dodajemy odpowiednie modyfikatory wynikające z naszej biegłości czy z naszej cechy. Sprawdzamy ze stopniem trudności przeciwnika. To jest mechanika. Procedura, kolejność walki. W Dungeons & Dragons na przykład procedura mówi, że najpierw mamy inicjatywę, rzut na inicjatywę, potem wykonujemy ruchy, potem akcje, akcje bonusowe. To jest procedura. W jaki sposób i ile możemy wykonać takich rzeczy w akcji.
I kiedy zacząłem myśleć o tym w ogóle, to zacząłem zastanawiać się, w jaki sposób komuś wytłumaczyć, co jest zaletami procedury i dlaczego powinni zwracać uwagę, pisząc grę, ale również grając w grę, na to, czy istnieją jakieś procedury, a jeżeli nie, to na przykład stworzyć je dla siebie, dla swoich graczy. I tak pomyślałem sobie, że taka autentyczność gry na tym zyskuje, ponieważ świat gry mający procedury reaguje zgodnie z pewnymi ustalonymi zasadami, a nie z arbitralnymi decyzjami mistrza gry. To prowadzi oczywiście do pewnych takich organicznych bardzo wydarzeń. I teraz ludzie, na przykład oglądaliśmy sesję Mał, która prowadziła krasnoludy w kopalniach, komunistyczne krasnoludy w kopalniach na urodzinach diabła i w ogóle sposób prowadzenia Mał i grania w te gry, tego typu właśnie jak te krasnoludy, polega na tym, żeby dużo się dobrze bawić, robić co się chce, zmieniać na szybko zasady gry, czyli właściwie zasady świata trochę nie istnieją, trochę są umowne pomiędzy graczami a prowadzącymi. Mniejsza arbitralność przez to jest mistrza gry oczywiście. Gracze nie muszą polegać na łasce mistrza gry, jeżeli zasady są, procedury w jakiś sposób są stworzone, są jasne i obiektywne i przewidywalne, no to nie musimy oczekiwać, że mistrz gry teraz musi zdecydować, czy nam na coś pozwolić, czy nie. Procedury nam na to pozwalają. Mam wrażenie, że jest w ogóle większe poczucie odkrywania, bo jeżeli są jakieś procedury, to często również elementy tego świata są wyzwaniem dla mistrza gry. On też musi się podporządkować procedurom i na przykład pewnych rzeczy może nie wiedzieć, albo może je uzupełniać, ale nie z czubka swojej głowy, tylko sięgając do procedury i generując pewne rzeczy dynamicznie. I wtedy jest taki fajny motyw, nie wiem jak ty go lubisz, ale ja bardzo go lubię, kiedy i mistrzowie gry, i gracze w tym samym momencie są zainteresowani, co to jest, jak to działa, do czego to może się tam gdzieś przydać. Procedury w tym pomagają. Czy z tego coś, co mówię, jakiś twój, nie wiem, wzbudziło twój niepokój albo coś, że nie do końca odpowiada?
Procedury nie wzbudzają mojego niepokoju i moja praca opiera się na procedurach, ale zasadniczo procedury robią to samo.
<laughs>
Są, będę, wiesz co, będę ci tak na szpilki wbijał, nie? No bo tak się pięknie wypowiadasz, więc proszę bardzo.
Tak, na tym polega.
Procedury są ważne. I to jest dokładnie to, co powiedziałeś, nie? Nie polegamy na arbitralności mistrza gry. Tak samo jak w pracy procedury są ważne, żebyś na przykład nie wylądował przed prokuratorem. Zwyczajnie w świecie, nie? Procedura porządkuje świat, pracę, rzeczywistość. Posługujesz się nią, ona jest przyjęta prawnie na przykład, jeżeli będziemy mówić o tych procedurach właśnie w życiu i i je stosujesz, tak? Jeśli je stosujesz, jesteś w jakiś sposób zabezpieczony. W grze to samo się dzieje, tak? Jeśli je stosujemy, to jest pewna umowa. Przyjęliśmy tę grę, mamy te karteczki, na których jest napisana zasada, więc trzymamy się ich.
Mhm.
Jeżeli mistrz gry zaczyna łamać procedury, wzbudza to bardzo często no, bunt u graczy, nie? No bo zasadniczo, dlaczego nagle ten koleś wykonał trzy akcje, skoro powiedziano, że może dwie, albo dlaczego on nagle przede mną atakuje, skoro i tak dalej, i tak dalej. No to może generować kłopoty.
Mhm.
Więc procedura pod tym względem jest ważna, ale zauważ, że procedury głównie występują w tych najbardziej zmechanizowanych elementach gry fabularnej, czyli przede wszystkim w walce. Tam będziesz miał procedury, mało tego, rozpisane będą na diagramach wręcz.
No tak, ale...
Wykonaj rzut, czy rzut ma jakieś znaczenie? Jeśli tak, to podejdź niżej, jeśli tak, wykonaj rzut przeciwstawny, czyli jeżeli ktoś z kimś się kłóci, jeśli robisz sam, wykonaj rzut prosty i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Masz takie grafy charakterystyczne, ostatnio dość modne w niektórych systemach.
Tak, ale właśnie tu też staram się wcisnąć taki nogę pomiędzy drzwi właśnie, żeby zatrzymać, bo moim zdaniem to nie powinno się kończyć, czy też nie musi się kończyć tylko na procedurach walki. To powinno dotyczyć na przykład w grach eksploracyjnych, dotyczy to całej eksploracji na dobrą sprawę, prawda?
No i masz takie gry, ale akurat ty ich nie lubisz.
Poruszania się światem.
<laughs>
Gier eksploracyjnych?
Znaczy nie, bardziej mi chodzi o to, że są gry, które są oparte RPG głównie na procedurach. Czyli masz gry z Blades in the Dark, czy wszystkie podobne tego typu gry.
Do tego dojdę, tak. Tak, właśnie
Masz Play by the Apocalypse, czyli gdzieś tam czasami te procedury za daleko idą.
w tą stronę zmierzamy. Dokładnie w tą stronę zmierzamy, ale to jeszcze nie uprzedzajmy faktów. Bo chciałem powiedzieć, że to nie jest tylko tak, że mistrza gry ograniczamy w jakiś sposób, czy zadajemy mu trochę trudu, bo musi poznawać świat razem z graczami, ale mam wrażenie, że też jest mniejsza presja na mistrzu gry dzięki procedurom, bo nie musi się tak dużo przygotowywać. Wie, że w którymś momencie, jak dojdziemy do jakiegoś elementu gry, to on dostanie procedurę, co powinien zrobić krok po kroku od tego momentu, żeby przejść dalej.
Przygotowuje głównie fabułę, ją i tak często musi.
Mm?
No chyba że bawi się w ogóle w grę bez fabuły, w sensie generowaną, czyli sandboxa, no ale to znowu procedury też nijak mu nie pomagają najczęściej.
Mm? Nie tylko, nie tylko. Zazwyczaj, jeżeli są początkujący mistrzowie gry i mówią, dlaczego jest trudno w ogóle być mistrzem gry, to oni mówią, no my sobie nie potrafimy wyobrazić tego wszystkiego, co gracze mogą wymyślić i przygotować odpowiedzi na to, bo lubimy być przygotowani. Procedura daje ci to, że nie musisz wymyślić wszystkiego, co gracze wymyślą. Ty masz wymyślić sobie tą fabułę, wiedzieć, do czego zmierzasz, a jak gracze gdzieś uskakują na boki, to dostajesz procedurę, żeby wiedzieć, co zrobić w danym momencie do grania.
No ale takich gier akurat masz mało, które by ci procedurę robiła na fabułę.
To jest ten problem. Właśnie ja tak o tym cały czas do tego zmierzam.
Też nie jestem zwolennikiem tego, ale ja rozumiem, dlaczego komuś to mogłoby być przydatne, nie? No ale to kwestia tego, że ja nie potrzebuję już.
Mhm. Mhm. Co więcej, mam takie wrażenie, może to jest bardzo na wyrost, ale że to może wzmocnić imersję, jeżeli ktoś lubi to słowo albo nie lubi, zanurzenie w świecie gry, bo jeżeli są pewne zasady, wokół jakiś świat działa, i gracze są ich pewni, to też jakby pewniejsi są tego, co się dookoła nich dzieje. Jeżeli coś się wydarzyło spoza tego zestawu elementów, spoza tej procedury, spoza tego opisu świata, to oni nagle mówią, ok, to jest znaczące wydarzenie, a nie coś, co jest codzienne. Są w stanie rozpoznawać takie rzeczy.
No to znowu szpilka, nie? Czyli znowu kij w szprychy. Ale znowu z drugiej strony procedury możesz mieć takie, które właśnie cię wyrwą z tej imersji. Zamiast zająć się światem i przeżywaniem, zajmujesz się procedurą. Nie?
Zaraz do tego dojdziemy. Na razie popatrzmy na razie na te zalety, bo ja też mam wady gdzieś osobno.
Kazus Wolsunga dla mnie.
Większa sprawczość graczy. Gracze wiedzą, jakie są konsekwencje, wiedzą, jak podejść do mechanik. Oni mogą decydować o czymś zamiast mistrza gry i zmusić mistrza gry, żeby grał w to, co oni chcą w danym momencie. To oczywiście jest zawsze problem, jeżeli gracze chcą zepsuć komuś sesję, to nie o to chodzi. Ale chodzi o to, że mają swoje rozwiązania, prawda?
Tak, no to patologię sesji RPG to może na kiedy indziej temat. Nie?
Zgadza się.
No bo wiadomo, że najlepsza mechanika, najlepsza procedura i najlepsza gra wyłoży się, kiedy przyjdzie ktoś z intencją zniszczenia tego. Albo mu się włączy intencja zniszczenia tego. No to o czym mówię.
Amen. A mistrz gry nie jest na tyle asertywny, żeby sobie z nim nie poradzić. Ale to na inny temat zupełnie.
Albo zaskoczony, nie? Bo zdziwił się, że ktoś mu tak przyszedł, <laughs> nie? Bo nie zakładał tego.
Zgadza się. Zgadza się. I teraz właśnie są takie dwa typy gier, które procedury sobie bardzo szanują. Ja gdzieś chciałem tak rozdzielić, bo jednym typem tej gry jest to, co powiedziałeś już, czyli te gry w stylu Blades in the Dark, Kompania Ostrzy, tak to się nazywała, czyli te Forged in the Dark w ogóle, ale również czasami gry, które można powiedzieć są pod Play by the Apocalypse, które gdzieś są skręcone w złą stronę.
Tak. Mhm. Albo pochodne, nie? Czyli masz całą serię różnych gier, tak jak ten Cyberpunk, zapomniałem już teraz nazwy, Cyber plus Punk, PNK, tak?
Tak, pęka. Mhm.
Która też jest taką właśnie sproceduryzowaną grą, jak tworzyć sobie świat, wszystko. To jest kazus Burning Empires. Tam masz procedurę łącznie z tym, jak masz sceny układać, czyli zakładamy, że sesja nasza trwa, bo tam jest powiedziane, ile sesja powinna trwać, godzin. I w tej sesji jest jasno powiedziane, bo w końcu gracie nie tylko postaciami, ale tam rozgrywacie politykę, geopolitykę, bo bronicie układu przed inwazją obcych, to jest założenie tej gry, gdzie jest jasno powiedziane, ile możesz mieć scen.
Mhm.
Scen budujących, tak, tych, które budują potencjał, scen konfliktu i sceł koloru, które nic nie zmieniają, ale właśnie służą temu, do czego służą RPG, czyli przeżywaniu imersji.
Mhm.
No i jest jasno powiedziane, że gracze powinni tutaj się zastanowić, skoro mamy dwie sceny budowy i jedną konfliktu na sesję, to nie możemy tak po prostu sobie jednoznacznie ustalić, że okej, to pierwsza nasza scena to ruszamy komandosami, zajmujemy statek, a druga nasza scena to nasze siły lądowe atakują, bo ci procedury tego zabraniają. Czy mechanika, zależy jak przyjdziesz i w tym momencie nagle masz niestety trochę chyba wyrwanie z imersji.
Dokładnie tak. Dokładnie, bo to jest ten motyw, moment, w którym my zaczynamy być zakładnikami procedur.
No tak, tak. A tak nie powinno być.
I dajemy sobie to, tak, dokładnie, że jakby dopóki procedura służy nam, czyli idziemy gdzieś, napotykamy jakąś sytuację i chcemy wiedzieć, jak przez nią przejść i używamy czyjejś procedury do naszej gry, to jest w porządku, a kiedy mamy procedurę i musimy iść po niej, że tak powiem, po sznurku, to dla mnie już nie jest w porządku. Ale jest wielu graczy, którzy tak lubi, prawda, grać w ogóle.
No ale wtedy... No ale to już jest problem gry, no bo nie możesz sobie pozwolić w tym momencie tak po prostu na odrzucenie procedur, skoro byłeś, nie?
Tak, możesz, bo w RPG-ach możemy, ale to nie o to chodzi, prawda?
I gra ci się sypie. No tak, tylko wtedy właśnie negujesz ideę procedur, no bo skoro sobie je łamiesz, no i do widzenia.
Dokładnie tak.
A ty u ciebie, pamiętam, że u ciebie to zauważyłem, bardzo mocno zadziałało w grze Free Ligan, która miała nawiązywać do OSR-ów, a zrobiła to w taki sposób, że ciebie odrzuciła, czyli tak jest.
Dokładnie tak. Forbidden Lands, dokładnie. Co jest najciekawsze, bo o tym też powiem za chwilę, moja Drosera zaczyna się niebezpiecznie zbliżać do tego Forbidden Landsa i zaczynam się zastanawiać, czy ja już gdzieś nie zabłądziłem, czy nie poszedłem za daleko w te procedury. Ale do tego jeszcze wrócimy. Jakie są w ogóle jeszcze wady procedur? Ma się mniej kontroli nad narracją, bo nie ma takiej ukierunkowanej historii i czasami ta chaotyczność, która wynika, prawda, z jakichś tam procedur, co się wydarzy, może nam nie pasować do opowieści. I jeżeli...
Czy procedura narzuca ci dodatkowe obowiązki? Bo zamiast zastanowić się tylko i wyłącznie nad tym, jak prowadzić historię, ty myślisz, czy ja mogę tę scenę wprowadzić, czy ona powinna być, przeliczyć. No, to mnie akurat odrzuca, nie?
To po prostu ogranicza kreatywność mistrza gry, tak? Nie czujemy się swobodnie, bo są ścisłe zasady, nie możemy wyjść poza nie, prawda? Teraz jest w ogóle scena odpoczynku, musimy rozgrać scenę odpoczynku, a pasowałoby to coś innego, na przykład zdrada czyjaś i akcja, która gdzieś rozwala coś od środka, bo to mogłoby fajnie wspomóc. Niestety, procedury wymagają również znajomości zasad. I to jest kłopot, bo mało którzy gracze tak naprawdę bardzo lubią poznawać zasady na przykład, prawda?
Ale to jest znowu, jeszcze raz powtórzę, patologię sesji i kampanii RPG zostawmy na inny temat. No nie no, z całym szacunkiem, bo mi się podobało, jak jeden z moich przyjaciół i graczy powiedział, szykując się do prowadzenia na wyjeździe, że do systemu, który jest bardzo crunchowy i mówi, jak ty to rozwiążesz, mogą nie znać mechaniki.
Okej.
Nie, no po prostu napiszę, że ludzie przychodzą z znajomością mechaniki. No kurde, przychodzą grać. Ja wiem, że my tak już trochę się przyzwyczailiśmy, że no dobra, to jakoś wprowadzimy kogoś do tego, no ale zasadniczo, zwłaszcza jak grasz system, który jest mocno zmechanizowany, no ja pierdzielę, po to chcesz grać, przeczytaj podręcznik, zasady.
Tak. I tak przyjdą nieprzygotowanie, nawet jak to napiszesz. Taka jest prawda. Mam wrażenie...
Ale wtedy może masz prawo sarkać.
Oczywiście. Mam wrażenie również, że taka proceduralizacja gry może spowodować taką potencjalną suchość doświadczenia. To znaczy, to jest właśnie Forbidden Lands. Pierwsza warta, rzucamy, czy coś spotkaliśmy, nie spotkaliśmy, czy ile straciliśmy punktów, tyle straciliśmy punktów. Druga warta, sprawdzamy, ile rzuciliśmy, nie rzuciliśmy. I To nie jest tak, że ta procedura jest zła. Tylko że ludzie jakby nie widzą poza procedurą niczego innego, nie widzą tego fragmentu grania. Używają procedury, żeby przejść przez grę, jak przez grę planszową, zamiast wykorzystać ją jako mechanikę wspierającą dany element gry. Jeżeli mamy dzień, jak w Forbidden Landsach, tam podzielony na trzy warty, takie tak zwane, w czasie których mogą się wydarzyć rzeczy, to mistrz gry musi zaszyć je trochę, ukryć pod tymi swoją narracją, ukryć pod płynnością tego, co się wydarza. Ludzie tego nie do końca rozumieją, zwłaszcza jeżeli gry są tak bardzo ściśle napisane. Na naszym kanale w chwili obecnej Sakumiak prowadzi solo sesję w Starforged, czyli w Ironsworna.
Mhm.
I to jest bardzo sproceduryzowana gra. I on się trzyma tych wszystkich procedur, opisuje, w jaki sposób przez nie przechodzi, ale na końcu za każdym razem dostaje od niego fragment dziennika pokładowego pani kapitan i jest tak uroczy po prostu, jak on zamknął w ogóle to wszystko, co sobie sam siedział w domku, bo to jest gra solo, więc możesz sobie poświęcić ile czasu chcesz, nic nie przeszkadza. On sobie to przechodzi, spisuje sobie, a na końcu to ubiera w taką ładną, krótką formułkę. Jak to jest dobrze zrobione. Da się to wykorzystać. Dalej. Czasami losowość pewnych rzeczy, kiedy robimy takie wyprawy, prawda, że są te procedury i musimy narzucać jakieś rzeczy, co się wydarzyły, czy się nie wydarzyły, kogo spotkaliśmy, skończyło nam się jedzenie czy coś, powoduje trudność w stworzeniu spójnych wątków, bo jeżeli pogoda nam wyszła rano na przykład idealna, piękne słońce, a koło południa powinniśmy tonąć, bo są mikropowodzie właśnie w tym momencie, no to tak mamy wtedy, no i co ja mam teraz zrobić na tej zasadzie? I znowu człowiek, jeżeli zostanie sam z siebie niewolnikiem procedury, no to jest trochę w nosie, że tak powiem. Bo takie rzeczy się mogą zdarzyć, że losowość tam po prostu nie będzie się ze sobą spajała do końca. Na końcu najmocniejszym dla mnie zarzutem jest to, że pewne wyważenie musi być, bo istnieje duże ryzyko przeciążenia mechaniką. Zbyt wiele tabel, których nie możemy odnaleźć, procedur, które zazębiają się.
Ja nawet nie to widzę, wiesz, pół biedy tabele, to wszystko, to możesz zawsze na spokojnie zrobić. Bardziej problem jest taki, że każdy element gry zostaje zmechanizowany. Każdy. Czyli nagle się okazuje, że zamiast ustalić, co moja postać robiła między przygodami, ja mam do wyboru dwie aktywności, co jest bardzo typowe dla jakichś gier planszowych i tam to bez problemu się na to zgadzamy. Choć tak ci przypomnę, że kiedyś graliśmy w Arkham Horror, jeden z graczy też się bardzo obruszał, że poszedł do bibliotekarza, mają tam napisane na mapie, co może, na planszy, co może zrobić, a on, ale ja chcę pogadać i wypożyczyć książki o Cthulhu. No pomijam, że był pod wpływem soku z gumi jagód. Ale tak, to też to jest taki kazus, nie? I Nie chodzi, mi się wydaje, że nie chyba sama mechanika, tylko bardziej to, że każdy element będzie podporządkowany. Przed ciebie z tego Forbidden Land, z tego co zrozumiałem, nie denerwowało to, że jak ja zapamiętam te rzuty. Nie, te rzuty są proste, tylko każdą pierdołę ustalasz, co i jak, i to w ogóle nagle gubi się opowieść, nie?
Nie.
Gubią się sceny przy ognisku i nagle się okazuje, że to nie jest już RPG, nie?
I niezwykle często się to robi, wiesz, w jakiś sposób. Okej, wiesz, kto napisał, ale na przykład w grach Forged in the Dark procedury, na które mistrz gry sobie może, ale nie musi rzucić między sesjami, bardzo budują rzeczy, które dzieją się niezależnie od bohaterów, co daje żywy świat i możliwość dodatkowych wątków w następnych sesjach.
Wykonaj to rzutami.
To wszystko jest prawda, wiesz kto, ale zrobiłeś tak, że wyjąłeś jeden element, jedną małą procedurkę z pierdeliarda procedur, które są w Forged in the Dark. Tam cała gra jest proceduryzowana, od samego początku do samego końca. Jak wiemy, że mamy
To mi przeszkadzało w tej części militarnej, czyli mam tam pomiędzy misjami masz, tak, w kompanii Ostrzy masz pomiędzy sesjami to, co się dzieje w obozie i to jest bardzo, znowu mi się, to jest bardzo zmechanizowane, a moi gracze chcieli po prostu iść do oficera, do logistyka, pogadać, zrobić i nagle się okazywało, że owszem, robimy to, co jest mechanicznie, proceduralnie, ale oprócz tego gracze załatwiają jakieś rzeczy, no niby jest okej, mamy fajnego RPGa, tylko nagle tą mechanikę przeważają.
Kompania Ostrzy. Znowu jesteś trochę ciszej.
Czyli zamiast mieć tylko te możliwości, które dają im pomiędzy sesjami tam życie w obozie, oni sobie dodatkowo coś dołożą i tak to działa, tak? I nagle się okazuje, że gra już nie jest zbalansowana, że już gracze sobie wybudowali bonusy, to już mistrz gry musi bardziej przypilnować wtedy, nie?
Mhm. To jest właśnie to, że to są narzędzia.
A nie zawsze chce.
To są po prostu narzędzia. One nie są dobre, złe tak do końca, tylko niektóre są bardziej niebezpieczne, że cię złapią w swoje sidła i że cię utrzymają. Musisz sobie z nimi potrafić radzić. To jest wiadomo. I jakby zamykając ten temat, bo powiedziałem o Forged in the Dark, czy tam Play by the Apocalypse, ale drugim rodzajem gry, w których jest dużo procedur i które są ważne w tych grach, to są właśnie gry OSR, gdzie wolność jest zdecydowanie większa, bo one nie tworzą takiego mocnego schematu. Tutaj mówisz, wiesz kto, o Forged in the Dark, mówisz o Band of Blades, nie Band of Blades, tylko Blades in the Dark. To przecież cała przygoda jest zrobiona tak, że najpierw dostajemy zlecenie, potem robimy takie śledztwo przed akcją, potem zaczyna się akcja, w której najpierw sprawdzamy, z jakiej pozycji zaczynamy grę, potem jaki tam, prawda, mamy wejście, jak nam się udało wejść, potem budują nam się różne elementy, prawda, przez wydawanie przedmiotów i ruszanie się zegarami, kończymy napad i musimy iść na odpoczynek, w czasie którego będziemy odzyskiwać punkty, które straciliśmy, prawda, na wykonanie tej akcji. To jest bardzo mocna procedura, która musi być przypilnowana, bo wypadamy z gry, jeżeli nie będziemy jej pilnować. I ona może trochę przycisnąć gracza. Z drugiej strony mamy gry właśnie OSR, które pokazują, na zasadzie są takimi wyspami, słuchajcie, takie jak Blades in the Dark jest linią z punktami. Punkt pierwszy, punkt drugi, punkt trzeci, punkt czwarty, punkt piąty. To jest nasza przygoda, tak ją kończymy. Tak powinniśmy ją rozegrać. Tymczasem gry OSR dla mnie to są takie pływające wyspy procedur, które sobie gdzieś tam krążą, po które sięgasz w momencie, w którym akurat jest ci ona potrzebna. Oczywiście niektóre są dosyć sztywne, na przykład dzień podróży, eksploracji zakłada pewne rzeczy, czyli spotkanie losowe, znalezienie przedmiotów, znalezienie miejsca i jedzenia na wieczór, prawda, idziemy spać. I wracamy później. I teraz ja nie mówię, że coś jest bardziej dobre albo złe. Mówię, że czasami może być bardziej niebezpieczne lub mniej niebezpieczne, albo bardziej komuś odpowiadać po prostu normalnie w świecie. Ale zachęcam was do analizy swoich systemów ulubionych do gry, żebyście spojrzeli na nie w ogóle w taki sposób. Mechaniki ma większość z nich. Są gry, które nie mają mechanik, wiadomo. Mechaniki ma większość z nich. Ale czy wasz ulubiony system ma procedury? Czy czujecie, że są tam jakieś miejsca, w których te procedury by się przydały? Czy wiecie, jak je zrealizować w takiej sytuacji? Czy procedury w ogóle ograniczają waszą kreatywność? Czy dają ramy, które łatwo możecie po prostu modyfikować, czy was zamykają? To jest ten motyw, jak ja grałem w Monster of the Week. Przygoda, która zakłada, że na każdej sesji łapiemy jednego potwora, po prostu nowy potwór jedziemy, badamy, zabijamy, czy tam łapiemy, idziemy na samą przygodę. Taka w kółeczko rzecz. Tam jest i tak luźno procedura zrobiona, ale ona istnieje, jest narzucona. Wiesz kto? Solo gry też są mocno sprocedurowane.
Czy tak, to jest... Chciałem właśnie powiedzieć.
Okej, mów, Foxie.
Tak, Mythic to jedna wielka procedura, kwestia może rzeczywiście na ile tego jest za dużo lub zbyt ziarniście. I to jest dla mnie, Mythica bardzo lubię, ale to jest jeden z tych problemów. Znaczy gry solo muszą być sproceduryzowane, ponieważ coś cię musi trzymać w ramach, żeby to dalej była gra, nie? No, mówi, że są gry, które nie mają mechanik.
Zamiast mistrza gry.
Nie ma gier, które nie mają mechanik. Moim zdaniem każda gra ma mechanikę. Amber też. Każda ma mechanikę. Musi mieć, bo inaczej nie będzie grą.
Zaraz, zaraz, zaraz wymyślę, czekaj, zaraz coś wymyślę. Mów, mów dalej.
No to wiesz, no ludolodzy będą z tobą się kłócić.
<laughs> Wymyślę może.
Po prostu gra nie jest zabawą. I gra musi mieć jakieś zasady. A mechanika to zasady między innymi. Więc musisz mieć. Nawet jeżeli to będzie tylko porównywanie dwóch współczynników, jak w Amberze, no to już jest mechanika. Tylko nie rzucasz kostkami, nie ma losowości w niej, tyle.
Znaczy ja wiele sesji, które widzę, polegają na tym, że gracze między sobą budują pewne relacje, doprowadzają do pewnych scen napięcia, ale ja tam nie widziałem ani jednego rzutu w czasie tej sesji. Oglądam całą sesję i wiesz, przechodzę na przykład, są takie rzeczy, które są z Harry Potterem związane czy czymś, oni tylko rozmawiają przez całą grę. I tylko tą rozmową, no czy to jest taka monodrama trochę, nie?
To zasadniczo nie jest gra. Znaczy to, że wiesz, jeżeli zbierzesz wszystko, całość i wyjdzie ci, że gdzieś tam gdzieś wykonywali rzuty lub cokolwiek innego robili, żeby ustalić to, że coś wyszło, no to mamy do czynienia z grą. Jeśli to była tylko gadka, to mamy psychodramę.
Kasia, ja to uprościłem. Chodzi ogólnie o to, że każda gra jest zabawą, nie każda zabawa jest grą, w tym sensie. I jakby nawet Huizinga rozdzielał bardzo mocno. Zabawa bardzo często nie ma elementów, właśnie tej mechaniki, tego elementów, tak, które by można było nazwać ją grą. Tych gier jest trochę, tak? Różnych rodzajów. On tam podzielił na te cztery podstawowe elementy, czy typy jakby. I nie wiem, no, jak się bawimy w dom, to to nie jest gra. No nie? Ktoś gotuje, ktoś przebiera laleczkę lub coś w tym stylu. Ale jeśli dołączymy do tego element, czy nam to wyszło, czy nie, albo coś się z tego wygenerowało, będzie grą. No i solo gra musi mieć tą procedurę, bo inaczej tam nie ma silnego elementu, nie ma kogoś, kto by ci kontrolował to. Musi być jakiś mechanizm kontrolujący, procedura to ułatwia, czyli idę, będę szedł krok po kroku. W Mythicu dla mnie to jest pewien problem, bo ja jednak wolę tą ciągłość opowieści, nawet jeżeli w kilku zdaniach zamknę historię o tym, co się wydarzyło pomiędzy scenami, a Mythic stawia na sceny, czyli mamy scenę rozmowy, chwilę później mamy scenę już walki, nie, na przykład. Oczywiście możemy na to wpływać, ale jakby ta gra zakłada. I to w jakiś sposób dla mnie może być problematyczne. I tak, i wiesz, kto ma rację, no solo gry zdecydowanie będą sproceduryzowane.
Ale też jakby pamiętam Words of Darkness gry z końca 90.
No.
lat poprzedniego wieku, to one często też sugerowały, że gra powinna przypominać teatr, czyli powinna być scena na jakimś ustawionym miejscu. Tu jest stół do bilarda, tu jest kominek, tu siedzi papo na bujanym fotelu. Scena się kończy, powinna spaść kurtyna i gracze mówią, musimy pojechać do szpitala. Spada kurtyna, powinna się otworzyć kurtyna i powinniśmy być już w szpitalu na przykład, no nie? Czyli tego typu, ale to były rady narracyjne wtedy, to było jakby nie procedura, ale tego typu rzeczy zawsze gdzieś tam były.
Mhm.
I w Mythicu to też się da przejść, bo my tak mówimy o tych podstawowych zasadach Mythica, mam wrażenie, w tym momencie, a w 50 kilka już numerów gazety Mythica oraz kilka różnych dodatkowych publikacji powoduje, że z Mythica można obecnie zrobić każdy rodzaj niemalże gry solo, jaki sobie można wyobrazić. To jest dosyć też ciekawe. Ja na koniec chciałbym powiedzieć, zapytać was, czy macie jakiś pomysł, jak w ogóle tworzyć dobre procedury? Czy one mają dotyczyć tylko kluczowych momentów gier? Co to są te kluczowe momenty gier? Czy potrafimy je rozpoznać? Czy wy to widzicie w swoich grach? A czy pamiętacie w ogóle sytuacje, w których brak procedur popsuł wam grę? To znaczy, że nie wiedzieliście, nagle byliście w zawieszeniu jakimś i musieliście się na przykład zmagać z graczami, bo nie dostawaliście rozwiązania, które wam gra dawała. A czy mieliście takie wrażenie, jak ja czasami miewam, że współcześnie są gry, które są tak głęboko sproceduryzowane, że ja mam problem z wejściem w nie, bo mam wrażenie, że się w nich nie mieszczę. I to jest to, co chciałem sobie porautować dzisiaj na temat procedur i mechanik. I polecić wam, żebyście zerknęli na to, jak to wygląda w waszych grach. Bardzo dziękuję.